Umiarkowane picie alkoholu jest tematem, który wzbudza wiele dyskusji, zwłaszcza jeśli chodzi o jego potencjalne korzyści zdrowotne. Istnieją badania sugerujące, że spożywanie niewielkiej ilości alkoholu, np. lampki wina do obiadu, może nieść ze sobą pewne korzyści zdrowotne. Może to obejmować poprawę trawienia, zmniejszenie ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, obniżenie ciśnienia krwi, redukcję poziomu kortyzolu, a nawet poprawę retencji wody w organizmie. Jednak kluczowym elementem jest tu umiar. To, co dla jednej osoby może być korzystne, dla drugiej może być już szkodliwe. Ile to więc ta racjonalna ilość alkoholu? Niestety nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ ta tolerancja na alkohol będzie zależała od wielu czynników, takich jak masa ciała, płeć, metabolizm alkoholu czy ogólny stan zdrowia organizmu. Ogólnie przyjmuje się, że przeciętny mężczyzna może bezpiecznie tygodniowo spożywać około 1,5 litra piwa 5%, około 600 ml wina 12% i około 180 ml alkoholu 40%. Jest to jednak jedynie punkt orientacyjny, bo dla jednych to może być mało, a dla innych to może być dużo, dlatego każdy powinien słuchać swojego własnego organizmu. Z drugiej strony, gdy okazjonalne spożywanie alkoholu zamienia się w całonocną imprezę, warto pamiętać o konsekwencjach. Nadmiar alkoholu może obniżyć poziom testosteronu, podnieść poziom kortyzolu, upośledzić regenerację organizmu, a nawet zahamować wzrost mięśni. Skutki takie jak kac, ból głowy czy zmęczenie również negatywnie wpływają na nasze zdrowie i kondycję fizyczną, często sprawiając, że trening następnego dnia jest mniej efektywny lub w ogóle niemożliwy. Dodatkowo obniżenie poziomu leptyny, czyli hormonu sytości, może prowadzić do zwiększonego apetytu, co z kolei może utrudniać utrzymanie zdrowej wagi. Ostatecznie przecież życie polega na balansie i jeśli zdrowy styl życia i sport i treningi nie są naszym priorytetem w życiu, tylko sposobem na utrzymanie dobrej kondycji, to oczywiście możemy pozwolić sobie na okazjonalne imprezowanie. Ważne jest jednak, żeby robić to świadomie, żeby nie przekraczać naszych indywidualnych granic, żeby nie szkodzić sobie i innym.